No. Coś niewiarygodnego. No. <laughs> Co ty mówisz? Takie rzeczy ci... No nie.
A co ci się śniło?
Co mi się śniło, powiedz. Co? O Jezu. Takie niestworzone... O Jezu, daj spokój. A gr? A gr też było, czy nie? Co? O Jezu. O Jezu. Takie niestworzone historie. No, rączkę masz, widzisz, a drugą też masz, na drugą nie patrzysz w ogóle. Co? No, ta ładniejsza, wiem, wiem, wiem. <laughs> Ta druga też jest, no taka, piąsteczka tutaj. No, tatusiowa i mamusiowa, tak? No, taki malutki jeszcze jestem, ale już cały czas rosnę. Tak? Ale już cały czas rosnę. No pewnie, że tak. Już taki coraz większy się robię. No powiedz coś do mamusi, no.
Przyjedzie ciocia, to jej zostawimy małego. I pójdziemy na bibę.
Ciocia przyjedzie, tak? No, będzie się ze mną zabawiać, bo jest taki jestem do rozmowy skory, do zabawy skory, tak? No, już taki. Mm. Tak? Gościu malinowy. No, już taki jestem gościu malinowy, już taki duży. No. Co by tu jeszcze powiedzieć? Co by tu jeszcze powiedzieć? Co? Co by tu jeszcze wam poopowiadać?